Witam serdecznie. Nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania prognozy astrologicznej na lipiec. Zapomnijmy o spokojnych wakacjach. Zapomnijmy o luzie, nudzie, tak zwanym sezonie ogórkowym. Nic takiego. Na niebie mamy bardzo, bardzo, bardzo intensywne, mocne, energetyczne układy, które w lipcu będą podgrzewały atmosferę. Zresztą już to zauważyliśmy. Pod koniec czerwca mieliśmy niezwykle dramatyczne sceny zamachów terrorystycznych w Tunezji, w, w Kuwejcie i w, we Francji. W, no, czasami pewne rzeczy wyprzedzane są przez wydarzenia, które już będą miały w lipcu, ale napięcie, konfrontacja, dramaturgia e, układów lipcowych naprawdę będzie bardzo, bardzo duża. E, Co takiego się dzieje w lipcu, co takiego będzie miało miejsce, co powinno przykuć naszą uwagę? Otóż na samym początku lipca, drugiego, drugiego lipca będziemy mieli pełnię Księżyca w znaku Koziorożca. Księżyc znajdzie się w znaku Koziorożca, Słońce w Raku, będą naprzeciwko siebie, pełnia Księżyca. Ale to nie będzie zwykła pełnia Księżyca. W, w tym samym czasie, w tym samym momencie planety utworzą taki podwójny, a nawet potrójny układ. Powiem, Księżyc znajdzie się w koniunkcji z Plutonem w znaku Koziorożca na pełni, a po drugiej stronie, na dole, Słońce wejdzie w koniunkcję z Marsem w znaku Raka. Układ ten w astrologii nazywamy huśtawką albo wielką opozycją. Kiedy y, mamy tak mocny zestaw, w ogóle pełnia sama w sobie jest bardzo mocna, energetyczna, y, intensywna i mająca duże konsekwencje na wielu różnych polach i w obszarach y, globalnych i indywidualnych, no to jeszcze dodatkowo doszły do tego, doszła do tego bardzo ostra, bardzo twarda opozycja Marsa z Plutonem, które się nałożyła na pełnię. No niestety, pierwsza dekada miesiąca spokojna nie będzie. Nie ma o tym mowy. To jest bardzo ciężki, ostry, konfrontacyjny, radykalny, mocny układ, który bardzo e, przynosi duże pobudzenie. Na jakich polach? No, e, spróbujmy odnieść się do archetypów astrologicznych. Rak, koziorożec. Rak, lud, prosty lud. Tak w astrologii mundalnej, w astrologii politycznej opisuje się ten, ten, ten rejon horoskopu, czyli rak jest generalnie związany z proletariatem. Współczesny proletariat, nie ma już proletariatu, tak? Wielkich mas robotniczych, które gdzieś tam protestowały z początku dwudziestego wieku, pamiętamy. Już nie ma proletariatu. Dzisiaj socjolodzy określają ten elektorat, tę, tę grupę społeczną tak zwanym prekariatem, czyli grupą, grupę ludzi generalnie młodych, Sfrustrowanych, rozczarowanych, wkurzonych, podirytowanych, wkurzonych na system, chcących ten system rozwalić. To nie są biedacy w rozumieniu klasycznym, tak? Nie mają pieniędzy yy, totalnie. Nie, oni mają pewien poziom życia, ale żyją na, można by powiedzieć, jakimś takim minimum, yy, umowy śmieciowe, jak to się określa, yy, brak stal-, stabiło-, stabilności, tak? Kończę studia i uważam, że mi się należy, tak? Dajcie mi pracę, tak? Yy, prekariat. Widzimy, co się dzieje w Grecji. Widzimy, co się dzieje w Grecji, widzimy, co się dzieje, kiedy e, obiecuje się, obiecuje się ludziom gruszki na wierzbie. Przez wiele lat się żyje w atmosferze, że nam się należy, że, że jesteśmy wyjątkowi, że mamy kilka tysięcy lat naszej kultury, no to możemy kręcić, kombinować, nie płacić podatków, robić różne przekręty. E, no niestety, e, <laughs> to jest prawo karmy. E, dostajesz konsekwencje tego, co robisz, o czym myślisz. Czyli Grecja jest dobrym przykładem tego, jak taki, powiedzmy, marksistowski bolszewizm, kombinacja, cwaniactwo, krętactwo kończy się. I, i wcale nie chodzi o żadne jakieś spiskowe teorie, spisek niemieckich banków na biednych Greków. To jest myślenie, to jest bardzo typowe myślenie ofiary. Wszyscy są przeciwko mnie, wszyscy są źli. Prekariat w Grecji, prekariat w Hiszpanii, która tam partia Podemos, bardzo podobna do Syrizy greckiej, taka komunistyczna, o bolszewickim, bardzo marksistowskim za-, założeniu, antyglobalistyczna, tak, przeciwko kapitalizmowi, tym, fre-, temu, tym wrednym bankom i tak dalej. Nie, my nie jesteśmy winni, oni są winni, ci, te banki, tak? Ktoś tam. Znowu ktoś jest winny. My nie, absolutnie, tak? My nie. Nie bierzemy odpowiedzialności za swoje decyzje. W Polsce ruch Kukiza. Jest to bardzo, bardzo typowa, klasyczna, tak? E, oburzeni, wkurzeni, wkur, trzy kropki, na system. Rozwalimy system, nie będziemy w ogóle, nie ma waż-, nie ma znaczenia, rozpieprzymy, wygonimy ich tych wszystkich, tak? I co będzie dalej, tak? E, niczego nie będzie, jak mówił klasyk. No, niestety e, to nie jest dobra metoda, ale <laughs> my nie oceniamy jako astrolodzy, my nie zajmujemy oceną, tylko analizujemy jakby rzeczywistość. A więc prekariat, rak. No a po drugiej stronie koziorożec. A zatem struktury, państwo, władza, Unia Europejska, systemy bankowe, kontrola społeczna. No muszą istnieć jakieś instytucje, które w jakiś sposób ten porządek utrzymują, bo tak to by byłby jeden wielki, że tak powiem, bałagan, że się tak wyrażę delikatnie. No więc te dwa, te dwa, te dwa aspekty są tu, wejdą w bardzo ostrą konfrontację. Oczywiście <clears throat> mamy różne prekariaty. Nasz europejski prekariat jest, powiedzmy, Najwyżej jakieś zadymy i tak dalej. Niestety arabski prekariat jest dużo, dużo, dużo gorszy. Arabscy prekariusze podrzynają gardła i obcinają głowy i idą z bombami wśród tłumu i strzelają do ludzi. To jest inny prekariat, ale generalnie podobne wkurzenie, napięcie, poddano oczywiście tej destrukcyjnej, paskudnej islamskiej ideologii, która, która pierze mózgi ludziom. Ale to już nie ma znaczenia, czy to będzie bolszewizm, czy to będzie islam, czy to będzie jakaś inna ideologia, która akurat wykrzywi ludziom myślenie. Więc ta opozycja, ta huśtawka tak bardzo, bardzo tę konfrontację pobudza. Mówimy o polityce, mówimy o mediach, o kulturze, o zderzeniu cywilizacji Huntingtona. Samuel Huntington napisał słynną książkę Zderzenie cywilizacji, no prawie już dwadzieścia parę lat temu, ale ta książka ma nieprawdopodobne teraz przełożenie. Zderzanie, zderzenie cywilizacji. Tylko trudno <laughs> powiedzieć, czy, czy mówimy o cywilizacji, czy, Arab, czy Arabowie z tym islamem to jest cywilizacja. No. No powiedzmy, zderzenie dwóch światów, południa, północy. Bardzo, bardzo opisywał to mocno Huntington w swojej książce. No i widzimy konsekwencje tego jak najbardziej. Więc y, mamy zderzenie cywilizacji i to oczywiście ta konfrontacja, wielka opozycja, tak? Coś naprzeciwko czegoś. Y, Władza, lud, y, jakieś, jakieś spauperyzowane grupy społeczne, wkurzone, poirytowane, y, z zaburzonym myśleniem, nie chcące coś zmienić w sposób konstruktywny, tylko rewolucyjny, szokowy. No i władza, i jakieś systemy, jakieś instytucje, które próbują coś zrobić z tą Grecją na przykład, tak? Więc mamy kolejny festiwal, że tak powiem, ratowania Grecji, kolejne spotkania ostatniej szansy, których już było mnóstwo i będzie pewnie jeszcze ich wiele. Spokojnie, Grecja nie wyjdzie z Unii Europejskiej, nie ma mowy, Unia na to nie pozwoli, to byłaby, to byłaby dramatyczna bardzo decyzja. Nawet z Unii Walutowej nie wyjdzie. Coś będą kombinować tak, że, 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 że no zobaczymy, jaki będzie efekt tego referendum, ale chyba wygląda na to, że Grecy zaczynają już wracać do rozsądku i zaczynają rozumieć, że po, przestać pora dymić, może po, czas przemyśleć, tak? Społeczeństwo, które, naród, który wielkich filozofów, Sokrates, Platon, Arystoteles, no, te postaci, które wpłynęły na kulturę światową. No a jednak to jest ta nasza huśtawka, którą będziemy mieli na początku miesiąca. Potem lekki oddech. Ósmego mamy Marsa w trygonie do Neptuna. No, powiedzmy chwila od, odpoczynku, chwila takiego, e, chwila poprawy e, jakby, jakby nastroju, chwila takiego luzu, który się tu pojawi. E, no a potem e, kolejne mamy, kolejne mamy przygody, kolejne, kolejne e, mocne momenty.
Mianowicie piętnastego w połowie miesiąca Mars już wejdzie w taką zasadniczą opozycję z tym Plutonem, bo teraz to najwyżej jeszcze będzie w takiej lekkiej. No i nów, szesnastego mamy nów Księżyca w kwadraturze do Urana. No i znowu nasza ulubiona, ulubiony półkrzyż, których mieliśmy już w tym roku sporo, będziemy jeszcze ich mieli. Oczywiście yy, nałożony na kwadraturę Uran-Pluton, Uran w Baranie, Pluton yy, w, yy, w Koziorożcu. Nów Słońce, Księżyc i Mars w znaku Raka, czyli bardzo znowu silna, silny aspekt, silny półkrzyż, który znowu będzie podgrzewał atmosferę, znowu będzie, znowu będzie bardzo dużo na ten temat się działo, znowu będziemy mieli gorącą, gorącą, gorą, gorącą, atmos-, gorącą atmosferę, czyli nie, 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 nie grozi nam spokój. Układ ten będzie bardziej wpływał na pogodę, na zjawiska w, w, w atmosferze, dużo kataklizmów przyrodniczych w Europie, powodzie, huragany, nawałnice. Niestety lipiec będzie bardzo trudnym miesiącem, jeżeli chodzi o pogodę i nie czeka nas tutaj nic spokojnego. W, oczywiście co dalej, tak, bo nie tylko, nie tylko te, nie tylko te, że tak powiem, obszary nas interesują. W, le, lecąc dalej, jakby lecąc w, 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 patrząc co dalej w tym, z tym wszystkim się dzieje nam, w, tak chociażby weźmy taki horoskop Republiki Szwajcarskiej. Bardzo nas, Polaków, interesuje, co się ze Szwajcarią dzieje. Z jakiegoś dziwnego sposobu nawiązaliśmy bardzo bliską, intymną relację z frankiem. Nie wiem, co nasi, ci, którzy oglądają ten, ten film na ten temat, myślą, jak ich relacja intymna z frankiem jest mocna i silna. Myślę, że dla niektórych bardzo mocna. Związani jesteście na śmierć i życie. Niektóre małżeństwa nie przetrwają, a relacja z frankiem będzie trwała na wieki. No, żartuję oczywiście, nie życzę wam tego, żeby aż tak długo trwała, no ale niektórzy mają te trzydzieści lat wpisane jak amen w pacierzu. No, i co tam z naszym frankiem? W Republice, w horoskopie Republiki Fran- Szwajcarskiej z dziewiętnastego wieku Saturn wchodzi w opozycję do Księżyca. To jest w, w aspekcie dyrekcyjnym, czyli to nie jest zwykły tranzyt, to jest dyrekcja, czyli bardzo długo trwający aspekt. No to będzie miało, no właśnie, jakie konsekwencje, bo to jest ciężki bardzo aspekt, trudny. Paradoksalnie dla Szwajcarów bardzo złą wiadomością jest wzmacnianie się waluty, wzmacnianie się franka. To nie jest dobra wiadomość. To zarzyna eksport, to podraża e, import, to podraża, to, to podraża import oczywiście tanieje, podraża eksport, podraża rynek, więc zarzyna gospodarkę. Więc wzrost kursu franka jest zabójczy i w efekcie, w efekcie pogarsza sytuację gospodarczą. A kiedy kapitał spekulacyjny już stwierdzi, że już frank nie jest atrakcyjny, wtedy się wyniesie i frank, frank wtedy dramatycznie spadnie. Więc na dłuższą perspektywę moja rada dla tych, którzy zakochani są we franku i mają ten bliski, intymny związek z frankiem, nie, nie, nie ulegajcie histerii, panice, ponieważ frank na pewno, na pewno spadnie w najbliższych latach. W końcu nie, nie spłacacie kredytów miesiąc czy dwa.
W horoskopie Czech, no i częściowo też Słowacji, bo one te horoskopy są bardzo podobne, w tym samym czasie powstały Czechy i Słowacja, bo to aksamitna rewolucja. Uran w kwadraturze do Marsa. No oczywiście nasi południowi sąsiedzi będą mieli mnóstwo zamieszania politycznego, w które bardzo silnie angażuje się Rosja, jak wiemy doskonale. Trójkąt Wyszehradzki, taka struktura polityczna, którą w Polska była mocno zaangażowana, ledwo zipie, praktycznie jakby go nie było. W horoskopie Estonii, jednego z krajów tej tak zwanej Pribałtyki, niedawno Rosja stwierdzi, chce podważyć legalność niepodległości republik byłych radzieckich, więc Estonii między innymi też. Estonia była najbardziej spokojna z tych wszystkich krajów nadbałtyckich, najbardziej wokół Litwy i Łotwy się działy zamieszanie. Estonia była spokojna. I tutaj mamy bardzo harmonijny, fajny, sympatyczny aspekt Jowisz w koniunkcji do Słońca, tam coś bardzo pozytywnego się zadzieje gospodarczo, biznesowo. Więc te kraje nadbałtyckie tutaj mogą się zmobilizować, stworzyć jakąś wspólną strukturę, jakieś wspólne działania. No w horoskopie Rosji oczywiście Putin nie zasypuje gruszek w popiele, on tylko czeka na takie sytuacje, które się dzieją na świecie, czyli im więcej zamieszania, zamachy terrorystyczne, im bardziej islamski terror się podnosi, tym bardziej Putin tę sytuację wykorzystuje, bo to jest dobry moment do tego, żeby zacząć robić coś, na co ma ochotę na, na, na Ukrainie. No i oczywiście będzie coś robił, to nie ma co do tego wątpliwości. Widać to w horoskopie Federacji Rosyjskiej, gdzie Pluton po raz drugi przechodzi przez Księżyc. W, sło, przez Księżyc horoskopu Federacji Rosyjskiej. To jest bardzo destrukcyjny i ciężki aspekt. Więc im bardziej notowania Putina rosną, tym bardziej wzrasta też aktywność wojenna. To jest taka zależność wzajemna, i która też będzie, którą będziemy też widzieć. W horoskopie Putina zaś Pluton jest w kwadraturze do Słońca. Ale Putin nie osiągnie tak łatwo swoich celów. To jest bardzo destrukcyjny, negatywny, toksyczny, szkodliwy aspekt, który psuje koncepcję, czyli Putinowi się zaczną sypać bardzo jego pomysły. Ostatnio trochę było spokojniej, e, zwłaszcza wiosną, i nawet się to w gospodarce gdzieś tam ustabilizowało, ale na dłuższą metę to się nie uda. Na dłuższą metę to się nie uda i, i Putin wie o tym, że nie może zatrzymać tego pociągu, musi iść ostro na chama, musi, musi, ponieważ kiedy się zatrzyma, zacznie wejść w łagodność, w jakąś negocjację, to się to wszystko diabli wezmą. W, Biało, w horoskopie Białorusi księżyc progresywny na Neptunie. No wiemy, że Białoruś dostała potężne baty ze względu na wojnę na Ukrainie, ze względu na e, osłabienie się e, rubla rosyjskiego, eksport przez, e, stał się dużo mniej opłacalny. No, Białoruś, Białoruś ma potężne problemy. E, największa ironia losu polega na tym, że Łukaszenko staje się jakimś mężem opatrznościowym niemal. Jakimś porozumienie mińskie pierwsze i drugie, tak, no, no niemal jak jakiś szef O N Z u, prawda? Ten, ten wataszka białoruski. Na Ukrainie Jowisz w koniunkcji z Merkurym, Wenus i Słońcem horoskopu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego drugiej niepodległości. Bardzo dobry aspekt. Na Ukrainie po chyba już nie wiem ilu okresie, od, praktycznie od czasów, od czasów Majdanu nie było żadnych pozytywnych aspektów. To jest bardzo pozytywny aspekt. Jest szansa, że zaczną przynosić efekty reformy, które tam są stosowane, bolesne, drastyczne, tragiczne, prawda, nie? Ten, ten, ten ukraiński system oligarchiczny, skorumpowany, potwornie, potwornie no, przeżarty tym sowieckim mechanizmem, tym takim azjatyckim, tam się zaczną dziać pierwsze modernizacyjne procesy. Czyli niech ci, którzy, że tak powiem, chcą spuścić po brzytwie Ukrainę, nie śpieszą się tak bardzo, bo tam się zaczną dziać bardzo pozytywne procesy. Jednak ten aspekt jest bardzo motywujący, wzmacniający. Co dalej na świecie? Prezydenta Obamy mamy Jowisza na medium coeli w jego horoskopie. To jest mocny aspekt. Końcówka jego prezydentury, no końcówka jeszcze półtora roku, ale ta, ten aspekt może bardzo mu pomóc wzmocnić swoją pozycję, swoją bycie liderem światowym, prezydentem, który chce tak bardzo odnieść. Oczywiście jego prezydentura niespecjalnie udana. Większość problemów, które są na Bliskim Wschodzie, związana jest z tym, że Ameryka się zbyt szybko wycofała. Z, jeżeli już narobili bałaganu tam na, na Bliskim Wschodzie, to nie powinni się tak wycofywać. No i prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie, będzie jakieś, jakieś działania, które chciał podjąć. No oczywiście będzie to związane z, z, przede wszystkim z dwiema rzeczami, z, z negocjacją z Kubą i z Iranem. I ten Saturn na medium coeli przyniesie mu sukcesy. To będzie oczywiście rozłożone w czasie. Na Dalekim Wschodzie, w Indiach, Jowisz na słońcu Indii, no ten kraj niedoceniany stanowczo, przecenione Chiny, niedocenione Indie, tak uważam. Indie są i będą prawdziwym mocarstwem, nie Chiny, nie Chiny. Chiny czeka wielka, wielki kryzys gospodarczy, który się tam po prostu wcześniej czy później pojawi. Chiny są napompowaną sztuczną bańką spekulacyjną. I to oczywiście to jest potężna, olbrzymia bańka z olbrzymimi zasobami, ale taka bańka też pęka długo i, yy, i, i no, wybuchowo, można by powiedzieć. No, Jowisz na słońcu Indii na pewno pomoże temu krajowi. Widzimy identyczny aspekt w horoskopie Korei Południowej. E, Więc Jowisz na słońcu tych e, wielkich azjatyckich gospodarek na pewno je wzmocni. Co u nas? Co w Polsce? No w Polsce, jak wiemy, różnie. Szykujemy się do referendum wrześniowego, potem mamy wybory parlamentarne. Czy już możemy się, czy już możemy się jakoś odważyć na jakieś pewne prognozy dotyczące wyborów? Wszystko na to wskazuje, że w jesiennych wyborach, w październikowych wyborach, wybory wygra PiS, wybory wygra Prawo i Sprawiedliwość, ale nie aż tak dużo, jakby sobie tego życzyło. Czyli te notowania bardzo wysokie nie przełożą się. Prawdopodobnie jednak PiS będzie rządzić.
Nie wiemy jeszcze oczywiście, jak, te, jak to będzie wyglądało, bo nie mamy horoskopu ani rządu, ani jeszcze to wszystko nie jest takie jasne. Można tylko spekulować na temat tego, jak to może wyglądać. No wiadomo, że jeżeli PiS z kimś koalicję stworzy, to tylko z ruchem Kukiza. No, jeżeli chodzi o ruch Kukiza, sytuacja nie wygląda wcale e, jakoś tam bajecznie. W horoskopie Kukiza nie znamy jego godziny urodzenia, znamy tylko jego dzień, no ale to mamy już pewne elementy, które mogą nam bardzo wystarczyć. Co czeka ruch Kukiza? Wielki, potężny ruch, który tutaj prawie niemal były takie notowania, w których Kukiz miał nawet pierwsze miejsce. Otóż do października nie utrzyma się to tak wcale, a nawet jeśli, oczywiście Kukiz, ruch Kukiza wejdzie do Sejmu, ale nie aż tak bardzo wysoko, jak się wydawało. Natomiast y, y, ruch Kukiza podzieli losy innych antysystemowych partii typu Samoobrona i ruch Palikota. Mianowicie Neptun w opozycji do Marsa w dwa tysiące szesnastym w horoskopie Kukiza oraz Słońce progresywne w opozycji do Saturna. Dwa ciężkie, kryzysowe, trudne, destrukcyjne aspekty. Po prostu diabli wezmą to wszystko bardzo szybko, czyli ruch Kukiza nie przetrwa nawet kilku miesięcy. To się rozleci bardzo szybko i, i w awanturze, sporach, megalomanii, narcyzmie głównego przewodniczącego tego ruchu, który, który po prostu uprawia bardzo przedziwną, bardzo przedziwną politykę, która ma coś robić, ale nic nie robi, a tak naprawdę nie pokazać programu. To się zakończy dla nich fatalnie, ale to nie jest dobra wiadomość dla Platformy wcale. W horoskopie, w horoskopie Platformy Słońce progresywne i dyrekcyjne wchodzi na Neptuna. To jest bardzo kiepski aspekt dla nich. E, więc osłabiona, taka niemrawa, lękowa, pozbawiona energii, pozbawiona mocy, siły, walki, ochoty na walkę Platforma jest taka ewidentnie jak zdychająca kobyła. Oczywiście to nie jest koniec Platformy. Absolutnie, to nie jest y, koniec y, tej formacji. Na pewno jest to słaby okres, słaby czas. Od, y, jak Słońce, tak, energia główna wędruje przez Neptuna, rozmywa, rozpuszcza, to wszystko jest takie mdłe. E, oni są bezradni, bezwolni, dają się bić jak taki marny po prostu e, bokser na, na ringu, na sparingu, że tak powiem, dla czempiona. I tak tu, są tłuczeni przez tego, e, bo, to, bo ten Neptun, że tak powiem, jest osła, osłabia to, to, to słońce. I to, to ewidentnie będzie widoczne e, mniej więcej do, do, do końca roku, czyli praktycznie przez cały ten okres wyborów. E, w horoskopie Ewy Kopacz e, mamy Marsa w opozycji do Neptuna, to też nie jest po, po jakby no, niosący jakąś wielką moc i siłę aspekt, czyli raczej generalnie pokazuje taką słabość i, i raczej i, i, i w, bezradność pewnego rodzaju. Ten aspekt już mija powoli, ale jeszcze, że tak powiem, ona będzie to odczuwała. Co w gospodarce? Marnie jakoś tak wygląda nasza giełda. Bardzo ważny tranzyt Plutona przez Imum Coeli horoskopu warszawskiej giełdy pokazywał, że te destrukcyjne procesy tam się mocno ujawniły i trudno było spodziewać się, że tam nastąpi cud jakiś i odbicie. Natomiast lipiec będzie na pewno korzystniejszy i na giełdzie zobaczymy pewien przypływ. Jowisz w trygonie do Merkurego, Słońca, będzie przechodził przez Imum Coeli. To jest bardzo wzmacniający aspekt. W horoskopie WIG dwadzieścia Jowisz w trygonie do Słońca, więc giełda ruszy. Ewidentnie lipiec zobaczymy dużą poprawę, odbicie, ale nie wiem, czy to będzie początek jakiejś hossy. Nie sądzę, żeby ona szybko nadeszła. Jeśli wygrają populistyczne siły z populistycznym programem, to giełda warszawska na parę lat może nawet bardzo zjechać. Poza tym, po tym, po tej koniunkcji Plutona przez Imum Coeli nie zapowiada się to najlepiej. No, w horoskopie złotego Uran w kwadraturze do Merkurego. Nic dziwnego, że mamy huśtawki, lęki i obawy na, na naszej walucie. No i one będą się jeszcze powtarzać przez pewien czas. To nie jest najlepszy rok. Widzimy duże skoki niestałości z frankiem, te historie różne. Czyli generalnie nie, e, mamy kolejną fazę lęków i obaw. E, jeżeli chodzi o pogodę w lipcu, to musimy, no nie jest to najlepszy czas. E, nie wiem, czy będzie powtórka z poprzednich lat, kiedy mieliśmy nawałnicę i powodzie, ale mogą być pewne nieprzyjemne momenty, musimy uważać. Lipiec generalnie w pogodzie, tu dla czasowiczów informacja, może być całkiem niezły, znaczy ciepły, ale też nie cały, taki dosyć kapryśny miesiąc. Chyba tych wakacji jakoś tam najcudowniej wspominać nie będziemy, mimo że teraz będzie parę dni fajnych w lipcu, ciepłych, ale jednak ta zmienna, trochę burzowa pogoda i taka niestała nie będzie po prostu bardzo tę pogodę wzmacniać, ale oczywiście pogoda ducha jest najważniejsza, czego bardzo Wam wszystkim życzę i zapraszam za miesiąc.